Powiedzmy, czemu dzisiaj śmieci są takie drogie?
Głównym czynnikiem powodującym wzrost cen u nas na bramie jest przede wszystkim drastyczny wzrost stawek zagospodarowania frakcji nadsitowej. To jest ta pozostałość po sortowaniu, których nie da się przekazać do recyklerów. Na tą chwilę koszt zagospodarowania jednej ceny jest to 385 zł za tonę. Natomiast szacujemy, że będzie to nie mniej niż 500 zł, a nawet może dojść do, nie wiem, 600, 700, 800. Ciężko to przewidzieć. Kolejnym czynnikiem jest wzrost opłat środowiskowych, jeżeli chodzi o zeskładowanie jednej tony odpadów u nas na kwaterze. Na tą chwilę ponosimy stawkę 170 zł za jedną tonę odpadów, natomiast w tym roku, znaczy w tamtym roku była to stawka, natomiast w tym roku już to 270 zł za jedną tonę. Oczywiście PGO stara się dotrzymać reżimu technologicznego i ponosić stawkę 25% opłaty podstawowej. Tak to jest uwzględnione w szacowaniu ceny u nas na bramie.
A powiedzmy, dlaczego segregowanie śmieci jest takie ważne, chociaż wydaje się, że wiele osób nadal się tego boi.
Segregowanie jest ważne z jednego takiego zasadniczego powodu. Im bardziej posegregowane mamy odpady już w domach, tym łatwiej jest nam je zagospodarować i przetworzyć u nas na terenie zakładu. Automatycznie jesteśmy w stanie większą ilość przekazać do firm recyklerskich, które funkcjonują na rynku europejskim. Najważniejsze jest to przede wszystkim odseparowanie odpadów organicznych, które powodują zabrudzenie oraz zanieczyszczenie tej frakcji surowcowej. Dlatego my jako PGO prowadzimy liczne działania edukacyjne, uczące zarówno dzieci, młodzież szkolną, ale także dorosłych i osoby starsze, ponieważ współpracujemy też z Uniwersytetem Trzeciego Wieku. Ucząc tym samym, to są zarówno warsztaty edukacyjne, jak i plastyczne, ale także przedstawiające informacje, jak działa i funkcjonuje zakład, ponieważ jakby liczymy na to i mamy taką misję, żeby jednak społeczeństwo doszkalać w tym zakresie, bo niestety ta niska świadomość społeczna powoduje, że ludzie nie potrafią tego robić, nie wiedzą, jak to robić, no i są zniechęceni, tak, bo odpady są traktowane jakby tutaj negatywnie.
Wydaje się, że tych odpadów, tych śmieci produkujemy coraz więcej. Czy jesteście przygotowani na to, że tutaj pojawi się ich w najbliższym czasie na przykład zdecydowanie więcej niż w tym momencie?
To jest też zasadniczy problem, dlatego że instalacja jest zaprojektowana na przetworzenie 60 tysięcy ton odpadów komunalnych zmieszanych i 5 tysięcy odpadów selektywnej zbiórki. Ta instalacja, która teraz jest, nie ma możliwości, żeby przyjęła większą ilość odpadów. Mamy takie pozwolenie, które jakby limituje tą ilość i nie ma możliwości, żeby więcej dojechało.
Chciałam też zaznaczyć, że w tym roku mieliśmy zapytań na około 80 tysięcy ton, czyli 80 tysięcy ton chcieli do nas dostarczać potencjalni kontrahenci. Oczywiście musieliśmy to limitować. Głównie skupiliśmy się na współpracy ze stałymi naszymi kontrahentami, z firmami, które wcześniej do nas dowoziły odpady. Niestety musieliśmy troszeczkę te ilości ograniczyć, ale stąd też budowa nowej sortowni w planach, żeby móc przerobić znacznie większe ilości odpadów, które, tak jak pani redaktor sama zauważyła, drastycznie rosną z roku na rok. Dodam tutaj, że z samego terenu miasta Płocka w 2014 roku dojeżdżało do nas 40 tysięcy ton łącznie wszystkich odpadów, natomiast w zeszłym roku było to już aż 47 tysięcy ton odpadów, więc tendencja jest wzrastająca, zarówno selektywnej zbiórki, jak i odpadów komunalnych zmieszanych.